Obiło Ci się kiedyś o uszy pojęcie grywalizacja? Jeśli nie, to idealny moment, by je poznać. I co więcej, dowiedzieć się, jak można wykorzystać grywalizację w swoim sklepie internetowym. Jestem Marta z Advox i o tym wszystkim opowiem Ci w tym filmie. Obejrzyj do końca. Grywalizacja to nic innego jak przeniesienie elementów znanych z gier do codziennego życia, a w tym przypadku do sklepu online. To właśnie dzięki grywalizacji klienci mogą bardziej zaangażować się w proces zakupowy poprzez zadania czy wyzwania. W ten sposób zakupy stają się bardziej ekscytujące, przez co klienci na dłużej zapamiętują te doświadczenia i chętniej wracają do e-sklepu. Tak prezentuje się pojęcie grywalizacji w teorii. A jak wykorzystać te mechanizmy w praktyce? Możliwości jest mnóstwo. Po pierwsze, grywalizację można wprowadzić w ramach dobrze znanych w e-sklepie obszarów, np. programu lojalnościowego. Wyobraź sobie, że za każdy zakup i wykonaną akcję, np. zapisanie się do newslettera, dodanie opinii czy polubienie profilu marki w social mediach, klienci zdobywają punkty, które mogą później wymieniać na nagrody, zniżki lub ekskluzywne produkty. Ale to nie wszystko. Możesz również wprowadzić poziomy, które użytkownicy zdobywają wraz z kolejnymi zakupami. Im wyższy poziom, tym lepsze korzyści i większa satysfakcja z zakupów. Możesz także pójść o krok dalej i postawić na specjalnie stworzone atrakcje, takie jak quizy czy interaktywne minigry. E-commerce często wykorzystują okienka pop-up z wirtualnym kołem fortuny czy zdrapką, gdzie klienci mogą wylosować swój rabat czy nagrody. Tego typu rozwiązania możesz dobrze kojarzyć z chińskich marketplace'ów typu Temu czy AliExpress. W tym przypadku warto jednak zachować umiar, tak by w naszym e-sklepie, zwłaszcza jeżeli staramy się prowadzić markę bardziej premium, tego typu praktyki nie odciągały od procesu zakupowego i nie budziły negatywnych skojarzeń. Pamiętaj jednak, że grywalizacja to nie tylko nagrody, ale przede wszystkim kreowanie doświadczeń. Ciekawe podejście w tym aspekcie prezentuje firma Nike, która stworzyła aplikację Nike Run Club. Dzięki niej użytkownicy mogą nie tylko śledzić swoje treningi, ale także rywalizować z innymi biegaczami. Mogą zdobywać odznaki za pokonane dystanse, a nawet otrzymywać spersonalizowane porady i nagrody. Dzięki temu marka buduje trwałe relacje z użytkownikami, którzy przy każdym treningu uruchamiają aplikację na swoich smartfonach. Co więcej, aplikacja nie tylko buduje lojalność, ale także wspiera sprzedaż. Użytkownicy mogą przeglądać katalog butów, a aplikacja śledzi zużycie obecnie posiadanych modeli. I to nie tylko tych firmy Nike. Sugeruje też wymianę na nowe w odpowiednim momencie. Nowatorskie podejście przedstawiła także firma Lacoste w brytyjskiej kampanii promującej swoją kolekcję odzieży. Oprócz standardowej oferty produktów w e-sklepie, marka stworzyła także zakładkę przenoszącą użytkowników do wirtualnego salonu Lacoste.
Połączenie VR i grywalizacji pozwala na spacer po sklepie, gdzie użytkownicy mogą odkrywać ukryte ikonki krokodyli. Po zebraniu wszystkich ikon mają szansę na wygranie vouchera na zakupy, co dodatkowo angażuje klientów i zwiększa ich interakcję z marką. Który z przykładów grywalizacji jest Twoim ulubionym? A może chcesz poznać więcej inspirujących działań sklepów internetowych? W takim razie koniecznie zasubskrybuj ten kanał i sprawdź playlistę eCommerce w shortach, którą regularnie aktualizujemy o nowe treści. Do zobaczenia!